Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia i przychodzę do Was ze wznowieniem znanej nam wszystkim już krzyżóweczki XXL. Mam tutaj całą paczkę, jeszcze 5 sztuk jest nienaddrapanych, reszta jest naddrapana. Ta paczka jest ufundowana przeze mnie i przez jedną z moich widzek, także zobaczymy, co uda nam się tutaj wydrapać, jeżeli coś się uda wydrapać. I co? 5 odcinków po 5 sztuk, troszeczkę to będzie trwało. Także, no wiecie, jak to wygląda. <laughs> I chciałam polecieć tak od początku i gdzieś nawet miałam ułożone. O, mam. 1, 2, 3, 4, 5 i tym sobie właśnie zaczniemy. Gdzieś mi się czwórka zapodziała. O, jest. Tym sobie zaczniemy. Zobaczymy, jak ta paczucha wyjdzie, czy to wznowienie będzie lepsze od tamtej. Ogólnie naddrapywania to sporo czasu mi zajęło, sporo czasu. <laughs> Zaczynamy sobie standardowo od jedyneczki. Was bardzo proszę o trzymanie kciuków, żeby tutaj coś fajnego wpadło. W numerze 1 jest jedno słowo gil i już. I zostawiłam no tak po 6 średnio tych literek do zdrapania C. Także tak, jak ktoś ma cierpliwość, chęci, żeby oglądać, to serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś nie, no to wiecie co robić, przewincie do końca, aczkolwiek nie polecam przewijać. Nie polecam przewijać. Dlaczego? Dlatego, że sobie zaplanowałam, a że zrobię sobie taki mini konkursik. A co? Bo mogę. I jak ktoś będzie przewijał, to nie będzie wiedział, o co chodzi. J. Dobra. Tutaj mamy Jotkę. Oj, nie widzicie. Czekajcie, bo niby ładnie przybliżyłam, tylko muszę jeszcze wyczuć tą zdrapkę, żebyście wszystko widzieli. Obiecuję poprawę. O, dalej mamy. O, okej. I tutaj jest osa. Mamy pierwsze słowo we fioletowej. Minimum 3, wiadomo, muszą być, żeby tu już bonusu na pewno nie będzie. Minimum 3 musi być, żeby była wygrana w postaci zwrotu. Im więcej uda się wydrapać, tym lepiej, wiadomo. Z. Ok. I ostatnia literka to S. Na bonus już szansy nie było, bo brakowało dwóch. Tu jest jedno słowo. W razie czego dobrze są kontrolne. <laughs> Tu łatwo się zgubić niestety. Tu mamy drugie słowo. Smog.
Ok, czyli tutaj jest nic. Mnożnik razy 3, w bonusie było 30. I kontrolne to T, T i E. Ok. Także pierwszy pustaczek za nami. Teraz sobie weźmiemy dwójeczkę. W dwójeczce nie ma żadnego słówka na razie. I zaczynamy od eski. Tutaj. Kos. Oj, nie tu zdrapałam. Kos mamy pierwsze słowo. Tutaj tego S też troszeczkę jest. Tu, ok. Dalej R. M i D do bonusu brakuje. Tu mamy R-kę. Rok. Pierwsze słowo. Tu, ok. No chyba nic tam takiego nie popomijane. Chociaż tutaj zaznaczam, że nie tylko ja to naddrapywałam, więc mogą być omijaki, bo mamcia z bratem mi pomagali. No to mamcia ładnie tam naddrapywała, a braciak trochę pomijał i dlatego mówię, że o, tu mamy drugie słowo, że mogą być jakieś omijaki. Nie mówię, że nie. <laughs> E. Tutaj, tu. Dalej mamy tu. No troszeczkę E dali. Kolejna to jest D, tylko M brakuje do bonusu. No jestem ciekawa, jak myślicie, dadzą, nie dadzą. Tu mamy dog, drugie słowo. D, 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 dno. A, D, D. Ok, dalej mamy literkę W. Wilk, trzecie słowo. O, jeżeli wszystko jest dobrze zdrapane oczywiście. To by było, że tutaj już coś mamy. Tu jest W. Tutaj jest W. Ok. I ostatnia. No, nie dali bonusu. Ile w tym bonusie? 40. Ostatnia to literka U. Tutaj nic nam nie da. Tutaj U mamy, ale to nic nie zmienia.
Tu mamy... A, tu mamy pierwsze dopiero. No to nie. To też nic. Tu był mnożnik razy 1. Tu 2, a tu raz, 2, 3. Sprawdzimy sobie kontrolne, czy są takie same. Tak jest, BB. Czyli to jest jedynka, to ja od czego zaczęłam? A ja od czwórki zaczęłam. Myślałam, że od jedynki, jak mi się wzięło. Czyli pierwsza wygrana. O. A coś tam pokićkałam widocznie. <laughs> Teraz dwójeczka. I czy tutaj coś mamy? Nie, żadnego słowa nie mamy. I od O zaczynamy. Hol. Tu jeszcze dno i opal. Norbert. Tu mamy Don. Oko. Dobra, chrom, epizod, cyk, cyk, cyk. Mamy kolejne rok. I więcej nie widzę. Ok, dalej. Literka F. Mamy tu i tu. Tu mamy kolejną, kolejną i kolejną F-kę. O, no, ucinam Wam. Dalej mamy I. W bonusie się pojawia. Tutaj mamy drugie słowo. I tu, ok. I, ok. Dalej. Literka P. Opal. Dobra. Tu mamy drugie. Piotr. I tutaj już więcej nie widzę. Dalej mamy, wow, nawet A dali. Czyli tylko D brakuje. A, okej. Tu mamy słówko. Faks mamy trzecie słówko, jeżeli tam nic jest niepokićkane. I w tej ostatniej tutaj.
O, i słówko, które sobie proszę zanotować gdzieś na karteczce, to będzie z dzisiaj alfa. Ja sobie też będę notować słówka, które Wam dyktuję. I broń Boże, pod żadnym pozorem nie pisać tych słówek w komentarzu, żeby inni nie widzieli. To jest tylko dla tych, którzy oglądają odcinki w całości. I U jest na koniec. Jak ktoś napisze, to wiadomo, zdyskwalifikuje i no co, jak ktoś napisze, to nie będzie zabawy. <laughs> Proste. U, U, U. U, U, U. No i wychodzi, że tutaj mamy znowu 3. Zobaczymy, czy jest B. I jest B. Zobaczcie, 1, 2 pod rząd. Teraz sobie weźmiemy trójeczkę. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, że zamiast jedynki czwórkę drapnęłam. Tutaj żadnego słowa nie mamy. Zaczynamy od literki D. Tam by nam się D przydało. A, nie sprawdziłam, ile było w tym bonusie. 20. No to wcale nie tak dużo. A pożałowali. Litereczka D. Tutaj mamy. I tutaj mamy D. Dobra. Zdrowie. Ale te drzwi mnie denerwują. <laughs> Mam nadzieję, że wy tego nie słyszycie. Że mój telefon trochę te takie dźwięki, wiecie, odtegaca. Haha. Ha, ha, ha. Dobra. No nie widzę więcej. Kolejna literka to literka N. Mamy Noe. Już tych zwrotów to już mogliby przestać dawać. Mogliby dać coś lepszego od zwrotu. O. N. Tu mamy tutaj, tu. Don. Okej. Kolejna jest A. Dawka. Dobra, tutaj mamy trochę tego. O, Iga. Cyk, cyk i cyk. Chyba, a, jeszcze tu. Dobra, widzę. <laughs> Okej. Dalej. Literka C. W bonusie mamy tutaj C, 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 cis, cisa.
Tu jest C. I tutaj dalej mamy literkę P. Tu jeszcze tu. Ok. Literka L. Tu mogliby S nam dać, to by było fajnie. Dobra, L. Tu mamy tu. Tu jest drugie słowo. Literka T też jakby wpadła, byłoby fajnie. Nawet bardzo fajnie. <laughs> Czyli wiemy, że już tych liter nie będzie. No już tak pod rząd to chyba nie dają. Ale P. Tu mamy dwa, tu mamy dwa i tu mamy dwa. To pewnie jakieś tam coś innego. B. No to tak, tego nam... A nie, poczekajcie, bo K już było, a już zdrapałam. No ale to M-ki myślę, że nie, bo to jest w bonusie stówa. B, B, B. B, B, B. I X, no właśnie. Dobra, no to kontrolne. B i J, tak jest. Pustaczek. Na razie mamy 2 na 2. Jak na pierwszy odcinek to i tak nieźle. Tutaj mamy co? Gra jedno słowo i boa jedno słowo. Literka C. Tutaj mamy C. Tutaj też, ok, dalej. C, C, I, C i C. Następnie jest U. U mamy. Tutaj, tutaj, tutaj kolejne. U to. Literka E. O, jeszcze tu bym ominęła. Kolejne, kolejne E. Jest i emu słówko. Ok. Dalej literka T. Tu jest drugie słówko.
Tu jest T, T, ok. Tutaj. I tu, ok. N. No to bonusu już nie będzie w bonusie, bo 10. N, N, N. Tu mamy drugie słówko. I ostatnia literka to literka K. Tutaj już. Drugie słówko. I już. Mnożnik był razy 3, kontrolne. J i T, ok. I tak to dzisiaj wygląda. Tak to dzisiaj wygląda. Szybkie podsumowanko. 3, 4 i 5 były puste, a 1 i 2 dały zwrociki. Tutaj mamy BB i tutaj BB po dyszku. Tak, tak. Tu i tu. Także już jakieś wygrane na sam początek mamy. Trzymajcie kciuki za, mówię, za resztę zdrapeczek, żeby nam to jak najwięcej wpadło. Pamiętajcie o zabawie, takim mini konkursiku. Jeżeli jesteście chętni i chcecie wziąć w nim udział, to oglądajcie, wyłapujcie i już. <laughs> I już. Do następnego odcinka. Do jutra. Tak, postaram się na jutro nagrać drugi odcinek. Buziaczki, miłego dnia. Pa, pa, pa.